Pierwszy Mass Effect z pełną prędkością wparował na rynek gier, powodując opad szczeny u niejednego fana elektronicznej rozrywki. Był to niezwykle udany miks er pe gie ze strzelanką, błyszczący przede wszystkim wyśmienitą fabułą. Teraz, po czasie, można jednak stwierdzić, że cierpiał na coś, co pozwolę sobie nazwać syndromem pierwszej części. W wielu świetnych seriach jedynką, mimo iż niby posiadają wszystkie elementy we właściwych miejscach i są bardzo dobrymi produkcjami, coś jednak pod maską zgrzyta, co zauważamy zwykle dopiero po premierze bardziej dopieszczonej kontynuacji. Assassin's Creed, Mega Man, Heroes of Might and Magic, przykładów jest wiele. Twórcy, dzięki wcześniejszemu doświadczeniu, robią z dwójkami rzeczy cudowne, którymi zamiatają graczami podłogę. Drugi efekt masy jest tego doskonałym przykładem. Przygoda zaczyna się od trzęsienia ziemi. Statek kosmiczny S S V Normandia, którym dowodzi główny bohater, zostaje zaatakowany przez bliżej niezidentyfikowanego napastnika, gigantycznego, przerabiającego tyci wehikuł na sałatkę jarzynową. Komandor Shepard heroicznie próbuje uratować swoją załogę, co przypłaca życiem. Ciało protagonisty trafia jednak do Cerberusa, organizacji uważanej przez wielu za terrorystów, który przez dwa długie lata próbuje jej odbudować. Pod koniec tego procesu główny bohater zostaje nagle wybudzony, ponieważ placówka, w której miało to miejsce, zostaje zaatakowana przez zbuntowane roboty, znajdujące się na jej wyposażeniu. Po opuszczeniu wraz z pierwszymi towarzyszami kompleksu badawczego w jednym kawałku, poznajemy niezwykle tajemniczego człowieka iluzję, dowódcę organizacji Cerberus, od którego dowiadujemy się, po co tak naprawdę dokonano tego niezwykłego przywrócenia do żywych. Shepard jest potrzebny, ponieważ zagrożenie ze strony żniwiarzy, istot, które co pięćdziesiąt tysięcy lat niszczą wszelkie formy życia w galaktyce, jest coraz większe. Powiązane z tym zdaje się znikanie bez śladu w tajemniczych okolicznościach całych ludzkich kolonii. Z uwagi na to, że żaden z galaktycznych oficjeli nie zamierza zająć się rozwiązywaniem tego problemu, komandor zmuszony jest do zawiązania wątpliwego sojuszu z Cerberusem w celu odkrycia prawdy. Opowieść to zdecydowanie najmocniejszy element pierwszej części i tu jest nie inaczej. Choć nieco inaczej rozłożone są akcenty. Po jednym z najlepszych zawiązań akcji, jakie widziałem w grach wideo, fabuła kładzie nacisk przede wszystkim na relacje z poszczególnymi członkami załogi. Pozyskiwanie drużyny marzeń, mającej pomóc w walce z nadciągającym zagrożeniem, stanowi olbrzymi fragment opowiadanej historii. Wszak dostępnych towarzyszy, łącznie z tymi dorzuconymi w dodatkach, jest aż dwanaścioro. Są wśród nich zarówno nowe twarze, jak i starzy znajomi. Wszyscy, bez wyjątku, są świetnie napisani, a ich wątki mocno wciągają, zwłaszcza gdy zagłębimy się również w zlecane przez nich zadania poboczne. Często mamy wtedy możliwość poznać ich z zupełnie innej strony, zauważając cechy, których kompletnie byśmy się nie spodziewali. I choć aktywności te teoretycznie są opcjonalne, zdecydowanie odradzam ich omijanie. To momenty, gdy Mass Effect błyszczy najbardziej, a dodatkowo mają zauważalny wpływ na finał.
Jeśli zaś chodzi o pozostałą część głównej opowieści, to jest ciekawa, lecz brakuje jej czegoś mocniejszego. Widać, że to środkowa część trylogii. Pełni funkcję spoiwa między wstępem a zakończeniem historii komandora Sheparda. W dwójce powraca wiele postaci z jedynki, a również echa podjętych przez nas decyzji są zauważalne. Dużą rolę gra tu możliwość zaimportowania zapisu z poprzedniej części. Skutki naszych wcześniejszych dokonań może nie wpływają znacząco na trzon historii, lecz są trudne do przeoczenia i pozwalają lepiej zanurzyć się w tym świecie i wczuć się w głównego bohatera. Bardzo dobrze, wszak w er pe gach jest to najważniejsze. I jak duże znaczenie dla całej gry ma fabuła, idealnie pokazuje to, jak wiele się w niej rozmawia. Dialogi stanowią gigantyczny fragment całości, dlatego tym istotniejsze jest to, że zostały bardzo dobrze napisane. Z uśmiechem na ustach klikałem wszystkie możliwe opcje w rozmowach, nawet te całkowicie nieobowiązkowe, by pogadać jeszcze przez chwilę i lepiej poznać to fascynujące uniwersum. Działało to również w dużej mierze dzięki polskiemu dubbingowi, stojącemu na niezwykle wysokim poziomie. Problem miałem jedynie z protagonistą. Tym razem nie udało się zaangażować do prac nad udźwiękowieniem pana Marcina Dorocińskiego, który użyczył mu głosu w pierwszej części. Podobna sprawa ma się z żeńską wersją głównej postaci, choć ja akurat grałem facetem. W Komandora wcielić się musiał inny aktor. I choć kreacja z jedynki nie była jakaś oszałamiająca, to jednak w mojej głowie została już przypisana do głównej postaci, przez to zmiana nieco wybijała mnie z immersji. Jest to tym mocniej zauważalne z uwagi na fakt, że niemal cała reszta obsady wróciła do swoich ról. Właśnie dlatego przez pierwsze godziny zabawy, za każdym razem gdy odzywał się Shepard, mój skołowany rozumek podpowiadał mi, że hola hola, on przecież powinien mówić inaczej. Po jakimś czasie jednak przestała mi to aż tak doskwierać, lecz nie mogłem przestać zwracać uwagi na to, że nowy głos kompletnie do protagonisty nie pasuje. Kobieca wersja wypada tu dużo lepiej, więc zazdroszczę tym, którzy zdecydowali się na kierowanie panią Shepard. Nie samą fabułą ta gra jednak stoi, równie ważna jest tutaj rozgrywka, dlatego tak bardzo cieszy mnie gigantyczny postęp, jaki poczynili twórcy w porównaniu do pierwszej części. Nie oszukujmy się, niezależnie od tego, jak bardzo się komu jedynka podobała i jak mocno wciągającą historię ona przedstawiała, pod względem gameplayowym to było drewno. Nie jest to oczywiście poziom Gothica, wszak pierwszego Mass Effecta wyprodukowała gigantyczna firma, a wydał to jeszcze większy wydawca. Ale zgrzytało tam wiele rzeczy. Walka była zrobiona bez większego polotu, przez co w późniejszych partiach zaczynała nużyć. Recykling lokacji w misjach pobocznych był na takim poziomie, że pod koniec przygody przebiegałem przez kolejne kompleksy zbudowane metodą kopiuj wklej niemal z zamkniętymi oczami. Podróże pojazdem Mako były nie dość, że długie, to jeszcze równie emocjonujące co rozliczanie pita. A te zakichane przejażdżki windami, które nie były niczym innym jak kiepsko zakamuflowanymi ekranami ładowania, odbierały mi resztki radości z życia. Teraz na szczęście fabuła nie musi już ciągnąć całej reszty za uszy. Struktura rozgrywki w drugim efekcie Mass nie odbiega znacząco od tego, co znamy z jedynki. Latamy od stacji do stacji, od planety do planety, przemierzając kolejne układy i wykonując zbierane po drodze zadania. I zbierając kolejnych członków załogi do naszej arcyważnej misji.
Questy nie sprowadzają się tylko do gnania we wskazane miejsce i czyszczenia ich ze znajdujących się tam przeciwników. To znaczy, takie też są, ale twórcy zadbali o to, by zawsze towarzyszyła temu jakaś interesująca historia. Wiele ze zleceń jednak wykonujemy bez sięgania po giwerę. W takich przypadkach na pierwszy plan wychodzą dialogi i eksploracja. Zwłaszcza sztuka dyplomacji gra tutaj istotną rolę, czasami pozwalając zakończyć jakąś napiętą sytuację bez rozlewu krwi. Albo i nie, jeśli takie jest nasze życzenie. Dowolność w odgrywaniu roli mamy całkiem sporą. Mój Shepard był słodkim, troskliwym misiem, bo przynajmniej w grach bycie dobrym niesie za sobą jakieś korzyści, ale jak ktoś chce być wrednym gnojkiem, któremu zwisają cudze problemy, to tak też można. Brakowało mi tylko czasami bardziej neutralnych opcji. Jak na R P G przystało, mamy tutaj wpływ na rozwój naszej postaci i przyznać muszę, że system ten jest mocno uproszczony, nawet w stosunku do pierwszej części. W zależności od wyboru klasy postaci mamy do wyboru statystyki, w które możemy pakować zdobywane z każdym poziomem doświadczenia punkty. Nie tylko polepszamy w ten sposób cechy naszej postaci, ale także zdobywamy specjalne zdolności możliwe do użycia w trakcie walki. Po wymaksowaniu zaś danego parametru otrzymujemy jedną z dwóch umiejętności o zróżnicowanym działaniu do wyboru. Poza tym zdobywamy tutaj także znane z poprzedniej części punkty idealisty i renegata. Dobre lub złe uczynki, robione w trakcie wykonywania zadań, podbijają jedną lub drugą wartość, co pozwala na odblokowywanie dodatkowych opcji w dialogach, dzięki czemu często możemy zakończyć wykonywane misje na nowe sposoby. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy tak ubogi system rozwoju bohatera jest w tym wypadku wadą. Twórcy cały ciężar przerzucili na opowieść i sceny akcji, co wyszło produkcji na dobre. Mozolne przegrzebywanie się przez statystyki każdego z członków ekipy tylko niepotrzebnie wybijałoby z immersji. A skoro już o akcji wspomniałem, strzelania jest tutaj naprawdę sporo. Na szczęście mogę z radością zakomunikować, że system walki mocno zmienił się od pierwszej części. Gdy sięgamy po spluwę, czuć jest znaczącą różnicę. Giwery mają odpowiedniego kopa, a używanie ich sprawia masę frajdy. Tym razem nie możemy atakować do woli, ogranicza nas ilość posiadanej amunicji. To znaczy, technicznie rzecz ujmując, nie jest to amunicja, tylko pochłaniacze ciepła, ale działa to tak samo, więc nie będę się wydurniał. Jak coś działa jak naboje, to dla mnie to są naboje. Wcześniej, gdy przegrzewaliśmy broń, musieliśmy poczekać, aż przestygnie. Teraz, jak nam brakuje pestek, to szybko trzeba zmienić pukawkę na inną, albo uzupełnić braki, zbierając zapasy upuszczone przez ukatrupionych wrogów. Inne jest też podejście do różnych modeli spluw. Wcześniej zbieraliśmy tego na pęczki, jak w jakimś zakichanym hack and slashu, przez co w późniejszych etapach gry co jakiś czas trzeba było zrobić sobie przerwę na przerobienie zalegającego szmelcu na omniżel, by nieco opróżnić zapełniony ekwipunek i móc zebrać nową zabawkę. Teraz kolejne modele wpadają nam w łapki o wiele rzadziej i różnią się nie tylko wyrażonymi liczbowo statystykami. Ich działanie jest często mocno odmienne i od wyboru rynsztunku zależeć będzie nasze zachowanie podczas walki. Prosty przykład. Możemy zdecydować się na karabin strzelający ogniem ciągłym albo pojedynczymi seriami. Warto trochę poeksperymentować, by sprawdzić, z czym najlepiej będzie nam się kosiło kolejnych oponentów. Zwłaszcza że wybranego raz uzbrojenia nie będzie można zmienić po wejściu do danego obszaru. No chyba że natrafimy na szafkę z bronią.
Oręż i inne elementy naszego wyposażenia możemy ulepszać między misjami. By tego dokonać, potrzebujemy specjalnych zasobów. Te zdobywamy, skanując napotkane planety i szukając na nich złóż surowców. Początkowo interesująca odskocznia z czasem staje się upierdliwym, męczącym obowiązkiem. Warto jednak poświęcić temu trochę czasu, choćby po to, by stać nas było na wzmocnienia dla Normandii. Wydawać by się mogło, że są one bezużyteczne, wszak nigdy samym statkiem nie podejmujemy walki. Lecz zaufajcie mi, chcecie je wykupić. Mam wrażenie, że w samej grze nie wybrzmiewa to wystarczająco głośno. Potyczki z wrogami przebiegają tu w standardowy dla cover shooterów sposób. Chowamy swoje atrakcyjne ciałko za jakimś elementem otoczenia i wychylając się staramy się ukatrupić typów po drugiej stronie lufy naszego gnata. Do dyspozycji mamy aktywną pauzę, podczas której możemy na spokojnie przemyśleć sytuację, wydawać rozkazy, zmieniać uzbrojenie i korzystać z umiejętności bojowych własnych lub naszych kompanów. Tych zawsze towarzyszy nam dwójka i ich wybór nie jest bez znaczenia. Różnią się między sobą klasami postaci, przez to do dyspozycji mają inne zdolności i specjalizują się w używaniu innych typów uzbrojenia. Ja jednak zwykle wybierałem po prostu tych, których najbardziej lubiłem z powodów fabularnych. Przetestowałem jednak wszystkich i żaden nie jest bezużyteczny na polu bitwy. Kolejną zmianą, tym razem dość drobną, aż przyjętą przeze mnie z dużą radością, było wywalenie nudnej minigierki podczas hakowania i zastąpienie jej dwoma nowymi. Jedna to łączenie ukrytych symboli w pary, druga to wyszukiwanie w długich ciągach wskazanych fragmentów kodu. W obu przypadkach nasze działania komplikuje ograniczenie czasowe. Każda z nich jest dużo ciekawsza niż to, co mieliśmy w jedynce, a fakt, że są dwie, przez co trudniej się nimi znudzić, również działa na ich korzyść. Mała rzecz, a korzystnie wpływa na odbiór całości. Zaskoczyło mnie to, jak dobrze Mass Effect dwa prezentuje się wizualnie, pomimo tego, że wyszedł ponad dziesięć lat temu. Jasne, tu i ówdzie straszą nas rozmazane tekstury czy kanciastość niektórych obiektów, a animacje bywają czasami mocno archaiczne, ale całokształt i tak mi się bardzo podobał. Projekty lokacji robią spore wrażenie, nieważne czy mowa tu o rozległych stacjach kosmicznych, wnętrzu Normandii czy powierzchni odwiedzanych planet. Wygląda to świetnie. Również modele postaci wciąż wyglądają naprawdę dobrze. Podobnie zbierane uzbrojenie i pancerze. No dobra, chwalę tak tę grę i chwalę, ale czy jest coś, za co ją można dojechać? Oj mordy. Pozwólcie, że opowiem wam pewną historię. Przed zainstalowaniem Mass Effecta dwa kupiłem dostępny na Originie pakiet wszystkich dodatków. To, na jaką cenę misiaczki z Electronic Arts wyceniają zestawy rozszerzeń do er pe gów od BioWare'u, litościwie przemilczę. Dodam jednak, że warto poczekać na promocję, bo można ją, jak ja, nabyć za kwotę o połowę niższą. Niegłupim pomysłem będzie też po prostu kupno remastera całej trylogii. Tym, co przelało u mnie jednak czarę goryczy, jest to, jak potraktowano dwa z dostępnych D L C.
Te największe i najistotniejsze fabularnie. Lair of the Shadow Broker i Arrival nie zostały bowiem przetłumaczone. Ja rozumiem, że dubbingowanie ich byłoby zbyt drogie w stosunku do potencjalnych zysków ze sprzedaży w naszym kraju. Dla mnie zupełnie wystarczyłyby same polskie napisy lub nawet po prostu możliwość ogrania ich po angielsku. Tak dobrze jednak nie ma. Jeśli je zainstalujemy, to gdy dotrzemy do momentu, w którym możemy rozpocząć ogrywanie dodatkowej zawartości, gra wariuje, nie mogąc zlokalizować danych przeznaczonych dla graczy znad Wisły. Blokuje to w paskudny sposób dostęp do terminala, na którym Shepard odczytuje wiadomości, jednego z najbardziej kluczowych narzędzi w grze. By to naprawić, musiałem ręcznie zmienić nazwę niemal stu plików. Poskutkowało to jednak tym, że część kwestii z podstawowej wersji gry, wypowiadanych przez sztuczną inteligencję i wiele postaci w jednej z kosmicznych metropolii zostało zamienionych z polskich na angielskie. Oczywiście przy dokonywaniu zakupu zostałem ostrzeżony, że dwa D L C nie zostały przetłumaczone na polski, ale całość instaluje się bez najmniejszego problemu. Ani słowa o trudnościach, z jakimi będziemy się mierzyć. Możliwe, że jakiś gracz machnął ręką, odinstalował te dwie przygody i ratował kosmos dalej. A to byłoby strasznie smutne, bo naprawdę warto je poznać. Lair of the Shadow Broker pozwala odkryć tajemnicę enigmatycznego handlarza cieni. Jest to szalenie angażująca historia, w której dużą rolę gra nasza stara znajoma z jedynki, Liara T'Soni. Jest tu ciekawa intryga i dużo wciągającej akcji. Ma w mojej opinii nieco lepszą fabułę niż Arrival, choć i ten ma swoje momenty.
Doing that would stop the Reaper's invasion, even at S T L speed, it was months or years before they got to the next relay.
Przybycie jednak warto ograć z zupełnie innego powodu. Stanowi bowiem pomost fabularny między dwójką a trójką. I to taki całkiem istotny, bez którego na początku trzeciego Mass Effecta nie będziemy ogarniali, czemu protagonista jest w miejscu, w którym jest.
We came up with what we just called a plan to launch a nearby asteroid into the relay and destroy it before the Reapers could arrive.
A Polacy muszą odstawiać cyrki, żeby móc to uruchomić.
Of course, the resulting explosion would probably wipe out the system.
Początkowo były nawet problemy, żeby w Polsce w ogóle kupić te dwa dodatki. Dobrze, że przynajmniej w remasterze to ogarnęli jak należy. Co do pozostałych rozszerzeń, tych, które doczekały się rodzimej lokalizacji, są one całkiem przyjemne. Dodają kilka nowych obszarów, trochę uzbrojenia i pancerza i pozwalają na pobawienie się pojazdem młot, który zastępuje tutaj to nieszczęsne Mako z jedynki. Dwa z nich pozwalają nawet na zrekrutowanie do drużyny po jednej nowej postaci i rozegranie związanych z nimi zadań. Szczególnie historia Kasumi, wyśmienitej złodziejki, jest bardzo wciągająca. Mass Effect dwa to świetny sequel, w idealny sposób rozwijający oryginał i zaostrzający apetyt na zwieńczenie trylogii. Fantastycznie poprowadzona historia, pozbycie się większości drewna będącego w jedynce i zrobienie z systemu walki czegoś, czego nie powstydziłaby się dobra trzecioosobowa strzelanka, sprawiają, że wprost nie sposób się od tej gry oderwać. A muzyka? Kompozycje towarzyszące nam podczas zabawy to najwyższa światowa półka. Naprawdę warto po tę grę sięgnąć. To jedna z najlepszych produkcji, w jakie miałem okazję zagrać.